Witajcie, bracia i siostry. Robię krótkie nagranko, zainspirowany czymś pięknym. Za chwilkę wam wrzucę, ale zanim wam wrzucę nagranie, które dotarło do mnie o naszej siostrze. Mam pewne przemyślenia od dłuższego czasu, ale chciałbym, powiedzmy, podać jako przykład <clears throat> taki przykład tego, co że może wam to coś uzmysłowi, czy odnajdziecie też w tym swoje doświadczenie, ale chcę dograć parę słów, ponieważ w minutę się nie zmieszcza, już mija 49 sekunda, więc to nie da się wszystkiego zarzucić w minutę, jakkolwiek będzie to naprawdę bardzo krótkie, bo temat jest dość głęboki, ale chcę wam przynieść tylko nagranie siostry i wskazać na to, że to, co się w nas dzieje, że duch ludzki jest czymś głębiej niż, jest czymś głębszym niż tylko nasza dusza funkcjonująca, nasza wola, nasza, no właśnie jaka wola, czym się kierujemy, że mamy tą wolną wolę, ale jeśli jesteśmy odrodzeni, to czym się kierujemy? Według czego żyjemy? Czy według systemu Starego Świata, według właśnie tych bodźców, tego wszystkiego, czy mamy głęboką świadomość, że jesteśmy gdzieś wyzwoleni, mamy dar, mamy Chrystusa w nas. Przytoczę tylko dwa wersety jako wyścielenie. Dużo by można mówić, masa wersetów, ja nie będę teraz wykładu robił, tylko chcę, bo nie chcę tego piękna, chcę tylko przedsłowie dać wam, przedsłowie, czyli prolog, żebyście odebrali to tak jak należy, ale jest to tak piękne, że i nie chodzi o muzykę, naprawdę ja tam chyba wyciszę coś, bo ja nie lubię tego, wiecie, tych sentymentalnych jeden od drugiego w świecie, tam chrześcijanie, pseudochrześcijanie, różnie, nawet niewierzący już biorą to w ogóle sobie i kopiują. Ja również to skopiuję, ale co chcę wam pokazać, nie? Przeczytam dwa wersety. Jeśli jednak Chrystus jest w was, to chociaż ciało jest martwe z powodu grzechu, jednak duch jest żywy przez usprawiedliwienie. To jest do żywych. To jest do żywych ludzi, nie którzy są 2 metry pod ziemią, to jest do żywych. Kolejne potem Jakub napomina o czymś takim w drugim rozdziale, że bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Czyli ciało bez ducha. Czyli kiedy już duch ludzki ucieka do Pana, jest zawołany, to wtedy umieramy. I teraz, czym zatem jest ta dusza? Czym jest Coś, co tworzy nasze jestestwo. Czym są te nabyte historie, nasze doświadczenia o rodzinie, traumy, skaleczenia, doświadczenia, radości, nasze serce. Gdzie skarb twój, tam serce twoje. Tutaj będzie taki przykład tego, że kiedy zaczyna szwankować nasze ciało, czyli pewne powiązania, synapsy, partie mózgu, jest taka choroba tak zwana demencja, Alzheimer tak zwany. Kiedy nasze ciało z powodu starości odmawia posłuszeństwa pewne części, <clears throat> nasz mózg już nie do końca tak funkcjonuje. Co w nas zostaje? Są takie projekty robione w Stanach, że puszczają, na przykład ktoś całe życie tańczył albo był muzykiem, puszczają mu muzykę albo ulubione jego tam utwory, ktoś wiedział z rodziny i ci ludzie się, chociaż są w takiej apatii, czy jak to nazwać, w takim wyłączeniu, w zawieszeniu, to na dźwięk pewnych utworów czy muzyki się ożywiają. Czyli coś, co stanowiło większość ich życia, coś, co ja to jeszcze nazwę synonimem, użyję takiego słowa serce. Serce. Czyli jest serce kamienne, jest serce mięsiste i teraz ludzie poświęcają, coś kochają w swoim życiu i jeśli to była muzyka, to muzyka, taniec, to taniec. Są te projekty porobione, tam widać, że to tak jakby przywracali do życia, radują się, są uśmiechnięci, tak jakby normalnie, a potem tylko to wyłączasz i powiedzmy popadają, nie ma tego dotknięcia się tego, co zostało głęboko zasiane w sercu, w duchu ludzkim. Co w takim razie było? Jest tutaj napisane w tym wersecie, że Rzymian 8:10, jeśli jednak Chrystus jest w was, to chociaż ciało jest martwe z powodu grzechu, który wszedł na świat, z powodu chorób, z powodu różnych rzeczy, to duch jest żywy przez usprawiedliwienie. Przez to nachylenie się Boga do nas, duch jest ożywiony. Za chwilkę zobaczycie, ale to jeszcze tylko powiem, siostrę, która ma 88 lat. Tam są dwa nagrania na internecie, kiedy jest karmiona, potem jeszcze gdzieś tam. Jest taka prosta, widać taki brak troski, takie wyłączenie, zapada zapytanie, ja nie będę tłumaczył, ja zostawiam was tym dźwiękiem, dlatego daję teraz ten prolog. A pada zapytanie, jaki jest twój adres, czy w jakim jest Paul, Paweł, Linda, to są członkowie rodziny, mówi, że nie wie, mówi, że nie wie.
Potem co jadła na śniadanie czy na posiłek, ona mówi, że jedzenie, dobre jedzenie, czyli takie bieżące wspomnienie, nie? Że nawet nie umie jakby, nie, jest jakiś kontakt, mówi o jedzeniu, rozmawia, tak, rozmawia. Ale nie ma tego zasięgnięcia gdzieś tej pamięci takiej dalszej, żeby najbliższych rozpoznać. Niektórzy z was mają takie doświadczenia, spotkali takich ludzi albo mieliście w rodzinie. I w momencie, kiedy opiekunka, czy tudzież córka pyta się, kim jest Jezus, zauważcie tą reakcję, jak bardzo ożywia się ta nasza siostra i <laughs> aż się gęba śmieje, aż po prostu jak jej uśmiech zakwita, to piękna radość na twarzy, że tak, Jezus, Jezus to jest mój zbawca, jest my savior, On mnie zbawił, On żyje we mnie, On przyjdzie po mnie. To jest po prostu nie do ogarnięcia. Słuchajcie, takie coś, że ktoś ma Alzheimera, że cała pamięć jakby wykasowana, bieżąca, ale duch ludzki, czym jest duch ludzki? Niech to będzie taką otwartą refleksją dla was, bracia i siostry. Czym jest duch ludzki? Po prostu <clears throat> czym jest nadzieja, do której jesteśmy powołani? Jest napisane, że Chrystusa Pana poświęcajcie w sercach waszych. Kim jest Chrystus, że nas wydobywa, że nasze jestestwo ktoś łączy z Panem, jest z Nim jednym duchem. Kocha ciebie, kocha mnie. I nawet kiedy umysł na stare lata by nam zaszwankował z jakichś względów, to nasz Zbawca przyjdzie po nas. Niech to będzie szeroką refleksją, co to jest czuwanie, co to jest duch ludzki, gdzie jest zbawienie, gdzie jest ta radość, z jakiej głębi powinno wynikać nasze radowanie, nasze podążanie za Panem. <laughs> Czy Jezus o czym nam mówił, że nie troszcie się. Tutaj jest siostra odcięta poprzez synapsy, poprzez to, że zawodzi ciało, zawodzi zwyczajnie mózg, pewne neurony zawodzą, jest odcięta od troski. Jest naprawdę prosta jak dziecko. A Pan Jezus mówi nam o tym, że twój duch, podąż się do mnie, pielgrzymuj jak dziecko, ufaj mi, ja się o wszystko zatroszczę. Nie wytężaj sił swego umysłu, nie wytężaj sił swej duszy. Ufaj mi, że ja się o wszystko zatroszczę, że troszczę się o ptaki, troszczę się o lilię.
Przeprowadza cię przez to życie, a nawet kiedy zaszwankuje ci umysł, to duch twój będzie żywy. No i tak tylko tyle chciałem pokazać, <laughs> jak mnie uradowała ta siostra. Jak mnie uradowało to, co Pan robi w nas, że <laughs> zobaczcie sobie, niech wam to też <laughs> da radości. Ja trochę, nie wiem, wyciszę. Nie, dobra, okej, już przejdźmy tą muzykę sentymentalną, bądźmy trzeźwi, ale zobaczmy tą prawdę. Zobaczmy, jak siostra, która przyjęła kiedyś Chrystusa, która jest siostrą naszą, jak głęboko w niej jest. I jeszcze powiedziała tam na koniec, chyba z tego co pamiętam w tym wycinku, powiedziała: kocham go. I love him. <laughs> I love him. To jest piękna relacja. Miejmy to. <laughs> Niech to w nas. A propos zbliżających się świąt, co mamy nieść, co mamy nieść przy okazji Dnia Zmartwychwstania? Czy my powstajemy z martwych? Czy jest napisane, kto idzie za mną, niech się zaprze życia duszy swojej, niech będzie martwy, niech będzie martwy. Umierajmy. Jest napisane, że jeśli wrośniemy w podobieństwo Jego śmierci, tym bardziej wrośniemy w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Czyli mamy się zapierać naszej duszy, nie to, co ja chcę, to jest nic, to jest chłam, wszystko, co ja chcę. A Pan mówi dobrowolnie zrób tak. Miej Alzheimera swojego. Miej, <clears throat> przepraszam, świadomego Alzheimera. Bracia i siostry, mamy zbawienie w duchu. Mamy zbawienie w duchu. Przepraszam, ale ta siostra mnie, Duch Święty <laughs> mnie rozwala przez tą siostrę. Także to jest taki piękny przykład, że kiedy zapieramy się siebie, kiedy widzimy, jak nasza sprawiedliwość ile zła robi, a Pan mówi, ja jestem zbawieniem, ja zbawiłem świat, ja zbawiłem ciebie, ja zbawię innych. Tylko we mnie jest zbawienie. Także dobra, 11, tyle minut na minutę, na minutę, ale musi to być wstęp. Już puszczam i się wyłączam. Radujcie się z naszą siostrą w Duchu Świętym. Niech to będzie jakimś malutkim obrazkiem, bo pewnie niektórzy z was anglojęzyczni dojrzeli to, ujrzeli. Różnie to pewnie teraz algorytm powiąże obrazy, wszystko jest powiązane. Niech was buduje to, przemyślcie sobie, miejmy to pogłębienie. Bracia i siostry, piękny przykład z Panem Bogiem.
Hey, can you tell me what your address is?
What my address is?
Mm-hmm.
I don't know.
Okay. What color shirt did you have on yesterday?
I don't know.
What'd you have for lunch today?
Food. <laughs> Good food.
All right. So who is Linda? Do you know Linda?
Linda. Oh.
What about Paul?
Paul?
Paul.
Paul, I don't know Paul either.
All right. Who is Jesus?
Well, Jesus is the one that saved me and lives in my heart and will take me home.
Quite amazing.
Yeah. I love him.